Dzień dobry, witajcie na kolejnej lekcji w formie online. Dzisiaj przed nami debugowanie kodu. Takie trudne słowo, debugowanie kodu. Ale tak naprawdę jest to bardzo prosta czynność, ponieważ będziemy szukać błędów i je naprawiać, czyli debugować, naprawiać kody. Dzisiaj przed nami praca w aplikacji Code.org. Będziecie sobie wykonywać lekcję piątą. Tak jak ostatnio pracujemy z naszymi Angry Birdsami, ptaszek musi dojść do świnki, żeby wykonało się zadanie. Ktoś już przygotował kod, ale jest on błędny. To Wy musicie go znaleźć i naprawić. Oglądajcie uważnie, w jaki sposób wykonujemy zadania, a następnie poprawcie błędy. Pierwszy kod, który musimy naprawić w lekcji piątej, dotyczy tej naszej świnki i ptaszka. Zobaczcie, musimy popatrzeć, ile razy on musi przejść w stronę świnki, żeby program został wykonany poprawnie. Zobaczcie, co ma się wydarzyć po uruchomieniu. Raz, dwa, dwa razy w prawo, raz, dwa, wyląduje tutaj. Widzimy, brakuje nam jeszcze jednego ruchu w prawo. Dopiero w ten sposób wykonamy poprawnie kod. Przechodzimy dalej. W zadaniu drugim, zobaczcie, po uruchomieniu co się ma wydarzyć? Świnka ma iść, ptaszek ma iść w lewo, do góry, do góry. No już widzimy, że tutaj jest błąd. On musi iść dwa razy w lewo, czyli tutaj trzeba dołożyć klocek i dopiero wtedy do góry, do góry. Dopiero teraz wykonaliśmy zadanie poprawnie. Zobaczcie w zadaniu trzecim, jak wygląda nasz kod. W prawo, w prawo, w prawo, do góry. W prawo, w prawo, w prawo, do góry. No wykonajmy to. W prawo, w prawo, w prawo i bomba. No właśnie, zobaczcie, że tutaj wystarczyło, żeby nasz ptaszek poszedł raz w prawo i raz do góry. Uruchamiamy. I kontynuujemy. Przechodzicie tak przez wszystkie zadania. Uważajcie na bomby, bo jeżeli nasz ptaszek, który powinien dojść do świnki, wejdzie w bombę, niestety wybuchnie. Wykonujecie, moi drodzy, 12 zadań. Zobaczcie tutaj ostatnią odpowiedzią, który blok powinien być na końcu. Na końcu, czyli tutaj, gdzie jest znak zapytania. Popatrzcie. W prawo, w prawo, do góry, czyli mamy w prawo, w prawo, odpowiedź do góry, wysyłamy i nie.
Do góry. Teraz. Dobrze kliknęłam. Ok, poprawna odpowiedź. W ten sposób wykonujecie całą lekcję piątą, a ja będę widzieć, ile punktów zdobyliście. Powodzenia!